Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam y, chyba już ostatni raz moje laleczki w takim składzie, jakim są teraz, czyli Nelusia, Wojtuś i Emilka, ponieważ Nelusia została wystawiona przeze mnie na sprzedaż. No, stwierdziłam, że jednak trzy laleczki to troszkę za dużo w moim małym domowym żłobku, a myślę, że Nelusia znajdzie fajną, dobrą mamusię dla siebie. Jeszcze pokażę Wam, o, jak Nelusia teraz wygląda, żeby ją było ładnie widać. Ubrałam ją już w strój, w którym zostanie wysłana do nowego domku. Z racji tego, że zbliżają się Mikołajki, to ubrałam jej taki mikołajkowy pajacyk. Do tego niestety nie mam czapeczki mikołajkowej, właściwie mam jedną czerwoną, ale chłopięcą, ale znalazłam coś takiego i stwierdziłam, że myślę, że to jest taka śmieszna czapeczka, ale uznałam, że mogę ją dołożyć tutaj do, do Nelusi. Jeżeli ktoś nie będzie miał czerwonej czapeczki, to może sobie taką użyć. I tutaj jeszcze jej dorobiłam taki czerwony smoczek na magnesik. O, żeby miała do tego stroju. I razem z wyprawką tak pojedzie do nowego domku. Wyprawkę Wam pokażę na następnym ujęciu, co ja tam dla tej małej naszej szkrabiny przygotowałam. Ja może wyciągniemy jej ten smoczek, żeby ją było ładnie widać. Tutaj jeszcze pokażę ją o, z włoskami w świetle. Co prawda tutaj światło się troszkę mocno odbija, ale myślę, że, że jest ok. Tak jak już mówiłam, ja, y, włoski Nela miała wszczepiane przeze mnie y, do takich dość długich włosków. Wszczepiane i zagęszczane, ponieważ ja kupiłam ją y, ponieważ kupiłam ją bez włosków z tyłu, miała całkowicie wytarte, gdzie jej poprzednia właścicielka zarzekała się, że lalka nie ma w ogóle wytartych włosów, no ale rzeczywistość okazała się całkiem inna. No ale później postanowiłam właśnie, tak jak już mówiłam, że doszczepiłam jej te włoski, troszkę je zagęściłam, ale po pewnym czasie te włoski zaczęły mnie irytować przez to, że Nelusia jest takim drobnym dzieciątkiem, wcześniaczkiem i patrząc na stare zdjęcia z jej meszkiem na głowie, stwierdziłam, że jednak te włoski wyciągnę. Więc te włoski wyciągnęłam, troszeczkę skróciłam i zostawiłam taki, taki meszek. Są przeze mnie wszczepiane, więc to nie jest idealne, a właściwie daleko temu od y, ideału, ale myślę, że fajnie wygląda.
Zwłaszcza, że ja właściwie cały czas trzymałam w czapeczkach. A szkoda, bo, bo tą główkę ma naprawdę bardzo, bardzo ładną. Jeszcze Wam pokażę z bliska jej rączki, jakie ma fajne. Jakie ma te dłonie bardzo ładnie wyrzeźbione, pomalowane, no cudo. To jest jeszcze druga łapcia. I Nelusia ma rączki i nóżki pełne, pełne kończyny. O, tu widać paznokietki, jak ma ładnie zrobione. Fajnie się układa, ona jest taka długa, taka dżdżownica trochę, bo tutaj jest drobniutka na główce, główkę ma drobną, nóżki ma drobniutkie, rączki drobniutkie, a tutaj ma taki ten korpusik długi. Fajnie to wygląda, bo często się też rodzą takie dzieci wysokie, które, które właśnie jak zaraz po urodzeniu są takie długaśne, właśnie jak Nelusia. I Nela właśnie należy do takich bobasków. Tutaj Wam jeszcze pokażę Wojtusia. Wojtuś sobie tutaj śpi po drugiej stronie kołyski. Światełko troszkę na niego tu pada. Oj, kołyska się przykrzywia. Co prawda zabezpieczyłam ją, żeby się nie, nie kiwała, ale coś tam chrobocze pod spodem. O, Wojtuś jest prześliczny. Tutaj widać dokładnie, jakie ma, jaką ma tą piękną potóweczkę na buzi. Oj, nie chce mi złapać ostrości. Złapie? O, coś tu łapie. No, Wojtuś jest po prostu przeuroczy. Wojtusia i Emilki na razie nie będę sprzedawać, bo jeszcze się do nich nie zdążyłam przyzwyczaić dobrze. Jeszcze, jeszcze, no przyzwyczaić to się przyzwyczaiłam i się już bardzo do nich przywiązałam, ale jeszcze się nie zdążyłam z nim, nimi nacieszyć. O to dokładnie mi chodziło, bo są naprawdę cudni. W ogóle wszystkie moje lale są cudne. Ale że ja mam bardzo krótko, bo Wojtuś jest u mnie dopiero miesiąc, a Nela chyba dwa tygodnie. Niecałe albo całe, już nie pamiętam dokładnie. Nie, chyba, chyba całe już dwa tygodnie, więc, więc jeszcze też nie zdążyłam się nią do końca nacieszyć. To myślę, że oni ze mną zostaną jeszcze bardzo długo, bo są naprawdę, jeden i drugi bobas są cudne. Tutaj Wam jeszcze pokażę, o, takiego króliczka <laughs> Peter Rabbit kupiłam ostatnio właśnie Wojtusiowi. W ogóle lubię całą tą serię Petera. Petera króliczka, bardzo, bardzo fajne są te. W ogóle króliczek jest bardzo fajny i cała seria ubranek, gadżetów, smoczków właśnie z tym króliczkiem jest, jest bardzo urocza.
Dobra, tutaj wam zrobię rzut jeszcze na, na całość kołyski. Tu śpi sobie długa Nelusia. A tu taki Wojtuś z podwiniętymi stópkami. Że Nela też sprawia wrażenie takiej długiej, przez to, że ona ma kończyny wyprostowane, nóżki ma wyprostowane i troszkę są tutaj przygięte, ale, ale właśnie takie, takie długaśne, a Wojtuś z kolei ma nóżki podwinięte. Więc on troszeczkę inaczej wygląda. Dobra, teraz zobaczymy, co słychać u małej Emilki. Emilka sobie śpi w wózeczku. Ściągnęłam z laleczek nakrycia wierzchnie, czyli kocyki, kołderki, żeby było je lepiej widać. Emilka śpi w takim, o, w takim kokoniku długim. W kwiatuszki, w ogóle bardzo lubię takie rzeczy. Emilka jest dzisiaj taka cała bardzo kwiatuszkowa. Ściągniemy jej ten smoczek, żeby było widać tą jej fajną buziunię. Niesamowicie mi się to podoba. Te usteczka takie odchylone są, no przeurocze. Teraz nawet zastanawiam się nad zakupem Twina A, żeby był do kompletu. Ale no, znalazłam parę fajnych twinków. Jeden co prawda mi nie odpowiadał, ponieważ był z długimi włoskami, a wcześniak z takimi długimi włoskami nie wygląda naj, najlepiej, przynajmniej moim zdaniem. A drugi był fajny, też malowany przez Basię, ale nie był taki fajny, czerwoniutki jak właśnie mój twinek B, jak moja Emilka. I właśnie chciałam takiego, też takiego bardzo, bardzo yy, w takich typowych wcześniakowych, noworodkowych kolorach yy, laleczkę, takiego dzidziusia. I yy, chyba poproszę po prostu po świętach albo po Nowym Roku Basię o namalowanie mi takiej laleczki, takiego twina A zamówię. Jeżeli Basia oczywiście będzie miała czas i ochotę, to, to ją wtedy poproszę o takiego twinka do kompletu. Tutaj twinek śpi z laleczką. W ogóle okazało się, że tą laleczkę Ewa zrobiła sama. Sama ją uszyła, w ogóle jest, no po prostu jest tak bajkowa, tak cudna, że no aż ciężko mi to opisać, naprawdę praca wspaniała. Tu golfik, tutaj te wykończenia, rękawki, spódniczka, no te włoski, no, no, no naprawdę Ewa, <laughs> cudo, jesteśmy wszyscy pod wrażeniem. No tutaj jeszcze pokażę Wam buziulka twinka w świetle dziennym. O, teraz chyba się wyostrzyło lepiej. No jest buziulek po prostu cudny, tutaj tak fajnie jej, nie wiem, czy to będzie widać? Widać. Dziąsełka nawet widać u góry. W buzi takie różowiutkie. <laughs> No, cudnie to wygląda. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie.
O właśnie, tutaj sobie Nelusia śpi. Właśnie zastanawiam się, czy tego wózka nie oddać mojej siostrze, bo jej się bardzo, bardzo spodobał. A ja sobie wypatrzyłam takiego fajnego Queeniego szarego. Nie pamiętam dokładnie, czy to jest Queenie Mood, czy jakoś tak. W każdym razie taki fajny ma nowoczesny design. I, i zastanawiam się, czy go nie kupić. Ale to jeszcze, jeszcze zobaczymy, jeszcze jest trochę czasu. Po świętach się nad tym zastanowię. Dobra, a teraz Wam jeszcze pokażę, co tu przygotowałam dla Nelusi do nowego domku. Tak, to jest kilka pampersów w różnych rozmiarach. Tutaj, jak widzicie, już jest wszystko spakowane. Spodenki są posegregowane oddzielnie. Co tutaj jest? Aha, tutaj włożyłam czapeczki, smoczki na magnes, skarpetusie. Tu chyba był jeszcze łańcuszek, tak, zawieszka do smoczka. To jest taki kompleks, komplet y, spodenki i bodziak z misiem. To jeszcze jest parę pajacyków, bodziaków. No dużo, dużo różnych rzeczy. Na razie to wszystko jest w reklamówce, ponieważ nie mam jeszcze kartonika, żeby to wszystko zapakować, ale kartonik. Jutro przyjdzie do mnie paczuszka z jednej z moich ulubionych firm, w którym zamawiam gadżety dla, dla dzieci i dla lalek, więc jutro kartonik się u mnie pojawi. Co prawda nie ma jeszcze chętnej mamusi zdecydowanej na sto procent dla, dla Neli, ale myślę, że Nelusia szybko znajdzie swoją nową mamę, bo jest naprawdę cudna. Więc tak jak już mówiłam, Nelusia zabierze do nowego domku dużo fajnych rzeczy, ubranek. Jeszcze mam przygotowanych parę gratisów, ale to już dodam to wszystko dopiero do paczuszki. Tak już właśnie chciałam przygotować paczuszkę, w której pójdzie Nelusia do nowego domku, więc jak tylko przyjdzie do mnie karton, to zaraz go wykorzystam, żeby tam wszystko poukładać i na końcu jeszcze tam włożę Nelę. Ale na razie niech sobie tutaj śpi smacznie w kołysce, dopóki nie znajdzie nowej mamusi.
Myślę, że na święta już trafi do nowego domku, bo jest no naprawdę urocza. Ja jeszcze tutaj Wam na chwilę pokażę Wojtunia. O, Wojtunio tutaj taki cudny jest. Ma taki też, wczoraj w ogóle zapomniałam, że kiedyś mu kupiłam taki fajny y, rampersik z, ze Snoopim. Całkiem o nim zapomniałam i jak szykowałam wyprawkę dla, dla Neli, wyciągałam z jej szuflady, bo u mnie lalki mają, każda ma swój, mm, swoją szafeczkę, swoją półkę z ubrankami. Wczoraj wyciągałam z Neli szafeczki ubranka i właśnie ten pajacyk ze Snoopim mi wyskoczył. Wyleciał z, z półki i właśnie wtedy sobie dopiero przypomniałam, że coś takiego miało być dla, dla chłopczyka. Ja to gdzieś zakopałam, bo Neli nie ubierałam w takie dziewczęce, e, Boże, w chłopięce ubranka, więc, więc to gdzieś głębiej schowałam i całkiem o tym zapomniałam. O, właśnie tak to prezentuje się w całości. Tutaj ma jeszcze właśnie ubrane takie skarpeciątka. Może ściągniemy mu tą skarpetuchę jedną. O, ma fajne stópeczki. W ogóle nóżki, rączki, no, no cudo, mistrzostwo, naprawdę Basiu, mistrzostwo świata. Ja to będę za każdym razem powtarzać, bo naprawdę bardzo mi się podoba. Wszystkie moje lalki są od Basi i bardzo, bardzo mi się podobają. Jeszcze może tak szybkim rzutem pokażę Wam, co mam w szafeczkach lalek. Tak, to jest półka Neli. Tu są jej wszystkie, e, znaczy właściwie nie wszystkie, bo to jest część ubranek. Tu są tylko spodenki, bodziaki, komplety i pajacyki. Jak widzicie, jest tego troszkę. Bardzo dużo mam e, pajacyków. W ogóle dużo, dużo tego jest. Co prawda e, wcześniej się nawet nie zamykała ta półka przez to, że było tutaj dużo więcej ubranek, ale część z nich właśnie wyjęłam dla Neli. I teraz tutaj będzie miała szafkę, swoją szafeczkę Emilka. Więc te ubranka też jeszcze trochę podzielę, więc tutaj będzie typowa Emilkowa szafeczka. Brakuje, tak jak widzicie, tutaj czapeczek i skarpetek, ale jak to prawdziwa dziewczyna, Emilka dzierżawi troszkę miejsca u Wojtusia i tam trzyma sobie swoje mm, drobne rzeczy. I też w drugiej szafeczce też mamy oddzielną szafeczkę na same czapeczki. I takie cieplejsze e, ubranka mm, dziewczęce. Tam też są właśnie rampersiki takie letnie, które, których właściwie teraz nie, nie ubieramy, bo, Bo jest za zimno i wydaje mi się, że trochę komicznie wyglądałaby, wyglądałby dzidziuś w takim rampersiku z krótkimi spodenkami i krótką bluzeczką, z krótkim rękawkiem i krótkimi spodenkami, więc to nie wygląda zbyt... E, chociaż w domu to, to nie ma tam jakiejś większej różnicy, ale, ale jednak mnie to drażni, więc wolę ubierać póki co właśnie w długie rękawki i w długie spodenki. Tak, tutaj, <clears throat> tutaj mamy półkę Wojtusia. Jak widzicie, tu panuje większy nieład, bo nie chciało mi się tu wczoraj sprzątać, dopiero to zrobię dzisiaj. Wczoraj czegoś szukałam do innego do ubranka i zaczęłam tutaj gmerać, gmerać, gmerać i właśnie zrobiłam taki bałagan, bo wyciągałam z samego spodu. Tutaj ma swoje kartoniki z czapeczkami Wojtuś, a tutaj jest taka, o, taki worek z samymi skarpetkami. I tutaj jeszcze nierozpakowane nowe podziaki. Jak widzicie, w Lidlu była wyprzedaż. Bardzo dużo, dużo rzeczy było po pięć i po dziesięć złotych. Nawet kupiłam kilka par butów dziecięcych w rozmiarze chyba było od dwudziestu ośmiu do trzydziestego drugiego numeru. Buty świecące, takie ładowane na U S B. <laughs> W ogóle nie wiedziałam, że buty się ładuje na U S B, ale się okazało, jeszcze wiele nie wiem. Te buty się ładuje przez, normalnie przez ładowarkę na U S B i one potem świecą, mają przełącznik, jak się chodzi, to tak fajnie świecą, tam się wyświetla na jednych napis chyba hello, a drugie mają jakieś takie właśnie świecące diody i można sobie, tam jest przełącznik, można sobie przełączać te, te tryby kolorowe, zmieniać kolorki, więc naprawdę rewelacja i te buty były po dziesięć złotych, więc, więc warto, warto było e, kupić. I też dużo, dużo fajnych ubrań udało mi się wtedy na tej promocji e, ustrzelić. Też mam fajnie właśnie, popracuję w firmie, która przez płot jest z Lidlem, więc wystarczyło rano, zawsze sobie idę po bułeczki, po sok pomarańczowy do Lidla albo po coś, coś takiego, jakiś jogurt do przekąszenia na drugie śniadanie i właśnie weszłam, a tam wow, promocja, po prostu ludzi było tyle, że prawie nas stratowali. Były też kołdry po dziesięć złotych, więc zanim doszliśmy od wejścia do, do stoiska z kołdrami, to już ich nie było. Po prostu zniknęły w ciągu pięciu sekund. Pierwsi, którzy stali przy wejściu, już nawet się na te kołdry yy, ładowali tyle tych kołder, ile, ile się dało, a ci, którzy stali ostatni, po prostu nawet nie, nie zdążyli powąchać, <laughs> że się tak wyrażę, i niestety to szybko zniknęło, ale bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy też było, więc udało mi się też fajnych rzeczy trochę kupić. I takich dla lalek, i takich na nas starych już, i dla dzieciaków, więc no jest, jest tego sporo, ale nie będę Wam tego wszystkiego pokazywać, bo tego jest po prostu za dużo.
Jest dalsza część ubranek dziewczęcych. Jak widzicie, tutaj panuje mega nieporządek, bo wczoraj to tak wyrzuciłam, bo nie chciało mi się już tego sprzątać, tylko wszystko to, co było dla Nelusi do nowego domku, po prostu powyciągałam i przerzuciłam, potem to tylko wepchałam do szafki. A tutaj jest jeszcze cały taki, o, to jest jeszcze cały koszyczek z czapeczkami. Też tutaj jest nieporządek niestety. Mamy wszystkie dziewczęce czapeczki, tam na dole widzieliście chłopięce, tutaj są jeszcze szczotki do włosów, no i opaski i, i takie kapelusiki też letnie jest tego troszeczkę. Zimowa czapa. O, i tutaj mamy ostatnią szufladę z, ubrań, z ubrankami dla e, moich rebornów. I też panuje lekki nieład. Tutaj są takie ubranka, no już zmieszane, które mi się nie zmieściły w tamtych szufladach dla lalek. Yy, tak jak też są takie, które są po prostu za duże, ich na razie nie ubieram. Tak jak tutaj widzę, o, jest piżama chłopięca, która jest za duża na Wojtusia. Tutaj też jest taki płaszczyk. Piękny płaszczyk z kapturem. Jeszcze tutaj ma takie fajne uszka z królisiami. Po prostu jak go zobaczyłam, nie mogłam się powstrzymać. On jest od trzech do sześciu miesięcy. Tak, od trzech do sześciu miesięcy. Więc go kupiłam i po prostu czeka sobie na, na lepsze czasy. No i też to nie jest wszystko, bo tutaj no, ta szuflada jest dość głęboka, dużo tam jest rzeczy tak jak bluzy, też takie rzeczy, które dużo miejsca zajmują i których nie trzymam po prostu w szufladach, na półeczkach z ubrankami dla lalek, przez to, że właśnie bardzo, bardzo dużo tego miejsca zajmują. Więc one sobie tutaj siedzą w takiej swojej szufladzie oddzielnej. No właśnie, Rysiu tu do mnie przyszedł poprzeszkadzać trochę. Rysiu, to nie dla ciebie miejsce. No, ogon musi wsadzić, no przecież. No, tak jak widzieliście, tam <clears throat> było parę, parę szuflad z ubrankami dla moich rebornów. Ale to nie jest wszystko, bo bardzo dużo ubranek jest też w piwnicy, w workach. Takich ubranek, które miałam na większe lalki, których już nie mam, bo je sprzedałam. Ale te ubranka postanowiłam sobie na razie zostawić. Jak będę miała jakąś większą lalę, to wtedy pomyślę właśnie o, to, o tym, żeby te ubranka wyjąć. A szkoda mi było je sprzedawać albo oddawać. O, Rysiu przyszedł. Co tu, Rysiu, robisz? Rysiu?
Tak, Rysiu teraz ugniata ciasto. My to <laughs> przebieranie łapkami nazywamy ugniataniem ciasta. Tak, Rysiu chyba do spania się szykuje, bo on lubi tutaj spać na łóżku koło lalek. No też nieraz do kołyski wchodzi, ale ja go stamtąd wyrzucam. Raz go też przyłapałam w wózku. Też stamtąd szybko wyleciał, chociaż dobrze wie, że tam nie może spać, ale i tak się tam pcha na siłę. No ale to jest Rysiek, no co mu, co mu można zrobić? Już, Rysiu, cię pójdę poprzytulać, już, no. No się pcha do głaskania. To był tak dziki kot, jak go znalazłam, że nawet się tego nie da opisać. Był totalnie dziki, chudy jak nieszczęście. Rok trwał, zanim się udało go tutaj do nas przekonać, żeby w końcu przyszedł na balkon na początku, po kolei po troszku na balkonik, potem się przy, przekonał, żeby wejść do domu. W domu zaczął szaleć, uderzać głową w szyby, w ogóle nie wiedział, co się dzieje. A teraz to jest największy pieszczoch, największy koci pieszczoch, jakiego kiedykolwiek miałyśmy, mieliśmy tutaj w domu. O. Co pieszczoch, nie głaskają cię? A słyszę, że ktoś za drzwiami chodzi i się do jedzenia. I, i uszy nadstawia, czy czasem ktoś jedzenia nie niesie. Bo Rysiek to jest... Do dzisiaj się <laughs> chyba nie może najeść po tym czasie, kiedy był bezdomny i dziki. I cały czas jak tylko śpi mi na kolanach jak zabity, albo śpi w łóżku jak zabity i tylko coś się ruszy w kuchni, to od razu leci. Z najgłębszego snu się potrafi wyrwać. Dobra, już myślę, że na dzisiaj to tyle. Na razie się z Wami żegnamy. Mam nadzieję, że Nelusia znajdzie szybko nowy domek. No jeszcze tutaj Wam pokażę. Tu jest Nelusia. I póki co żegnamy się z Wami. Do zobaczenia. Pa, pa. Pa, pa. Rysiu. O, Rysiu też mówi papa. Rysiu. Rysiu. Tak, to jest mój pieszczoch. To do następnego filmu. Pa, pa.